Siema, dzisiaj obejrzymy sobie Hyundai'a Konę. Zobaczcie, jaka piękna, 64 kW baterii, ma 319 mil zasięgu, to jest około 510-515 km zasięgu przy całym naładowaniu. W przeliczeniu na litry, jakby to było na paliwo, to bierze około 1,7 litra. Taka Kona, zobaczmy sobie ją, jaka ona jest ładna. Fajne światła ma. Zobaczcie, takie LEDy. Tutaj są te tylnie światła. Jeszcze mamy tutaj sobie światełko z tyłu. Bardzo ładnie się prezentuje. Zobaczymy sobie teraz, jakie koła ma. Też już te w takim nowszym stylu, nowszy design taki. Zobaczcie, jaka ona jest ładna. Jakie fajne linie ma w ogóle, pozaginana jest taka. Widać to? Nie, nie za bardzo. O, tak widać lepiej. Bardzo ładna Kona. Zaraz sobie zobaczymy ją w środku. Obejrzymy sobie ją teraz dookoła. No, przód jest niesamowity, już wygląda tak fajnie, kosmicznie. Dobra, idziemy teraz do środka. Klameczki mamy, a w lustereczkach mamy też te LEDy, światełka, ale to już raczej standard. Zwykłe. Tutaj mamy na klika takiego w środku. Jak to wygląda? Otwieramy drzwi. Fajne wykończenie ma. Tutaj jest takie delikatne, tutaj jest takie chropowate. Ma tutaj dość spory schowek na dość dużą butelkę tutaj. I idziemy dalej. O, tak się prezentuje w środku. Zobaczcie. Zaraz ją zobaczymy tutaj dalej. Wsiadamy do niej. Wsiadamy tutaj do niej i co ona tutaj ma? Zobaczmy, co ona tutaj ma. Ma pełno przycisków. Fajny ten przycisk, od razu mapy się zapalają. Coś takiego już widziałam w Ioniqu 5. Bardzo podobne wszystko do Ioniqa 5 jest. No i mamy driving mode. O, tu jest fajne, bo tu mamy na kubeczki, ale możemy sobie to zamknąć. Mamy wtedy dużo więcej miejsca. Przyciskiem sobie otwieramy. Mamy tutaj taki schowek, już Wam pokazuję. Taki schowek, tutaj mamy schowek też. O, teraz idziemy tutaj dalej. Tu mamy bardzo fajną półeczkę. Zobaczcie, tu sobie położę kluczyk. Telefon się tam mieści, fajna taka półeczka jest. Taki standardowy schoweczek tutaj. Tutaj ma, pasażer też ma taki sam schowek tutaj jak kierowca u góry. Tak to tutaj wygląda.
Odsuwamy lustereczka. A tu się światła zapala. O, światełko. Cyk, tu są jeszcze światła takie. Dobra, patrzymy na kierownicy. Co tutaj mamy na kierownicy? Mamy ciszej, głośniej, mamy mody, mamy inteligentny cruise control. Tutaj mamy normalnie standardowe i mamy tą niestandardową skrzynię biegów. Inaczej tutaj w kierownicy bardzo fajne to jest. Dobra, zapalamy go. Wciskamy sobie hamulec, start. Patrzymy, jak się ekrany zapalają bardzo ładnie. Najpierw ten się zapala, później tutaj cały nasz komputer. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda wszystko. I teraz tak, możemy sobie tutaj zmienić driving mody. Mamy eco, mamy normal, mamy sport i mamy na śnieg. Bardzo fajnie się jeździ. Sport to normalnie jak w samolocie nas do tyłu nas wciska w fotel. Confirm, mamy touchscreena fajnego, bardzo fajnie działa. Jest taki fajny, lekko zagięty, żeby lepiej było widać wszystko. Bardzo ładny mamy ekran prosty w obsłudze, system, duże ikonki. Możemy sobie tutaj od razu wrzucić na przykład mapy i od razu nam tutaj mapy sobie wyskakują. Jeszcze co Wam chciałam pokazać? Chciałam Wam wsteczną kamerę pokazać. Zobaczcie, jaka fajna wsteczna kamera. Teraz mocno słońce świeci, ale wszystko bardzo, bardzo ładnie widać. Także to jest coś, co mi się bardzo podoba. No i co? Akcja taka. Kona bipa. Wszyscy mówią, że ona bipa, bipa, bipa. Wcale niekoniecznie, jeżeli się dobrze jedzie tak z zasadami, jak się powinno jechać. O, tu jeszcze głośnik mamy w ogóle. Jak się jedzie z zasadami, to ona za dużo nie bipa, ale faktycznie ma ten taki safety system, żebyśmy byli bardziej bezpieczni i żebyśmy się do zasad jeżdżenia stosowali. Dobra, to jest skrzynia biegów. Skrzynia biegów działa tak, że wciskamy sobie pedał hamulca. Mamy tutaj wsteczny, no i już zaczyna nam bipać na wstecznym. Mamy neutral, mamy żeby dojechania, no i jak się parkujemy, to tutaj mamy taki przycisk, cyk, sobie parkujemy. Co ma jeszcze Kona? Tutaj mamy hamowaniem, widzicie takie widełki tutaj? Z jednej i z drugiej strony, o tak to tutaj wygląda. Takie widełki tu są. I to jest do hamowania silnikiem. Zobaczcie, tutaj wyświetla mi się, widzicie? Tutaj mamy level 1, 2 i 3 i 4. Teraz wzięłam na 0, a z tej strony tutaj to podnoszę. I to jest na przykład na mieście czy coś, to jest hamowanie silnikiem bez wciskania gazu w ogóle. Dobra, idziemy zobaczyć teraz do tyłu.
Tak się prezentuje nasza Kona z tyłu. Ma tutaj dość duży slot na butelkę. Można butelkę sobie wsadzić. Oczywiście ma podgrzewane siedzenia z tyłu również. Nie tylko z przodu, z przodu też. Podgrzewaną kierownicę ma. Tak to tutaj wygląda. Nie ma regulowanych oparć, nie ma regulowanych siedzeń, tylko standardowe, ale są dość wygodne. Tutaj mamy, zobaczymy ile miejsca. Jak ja sobie tutaj teraz usiadłam, to zobaczymy. Mamy tyle miejsca do fotela. O, gdzieś się umorusałam się. Mamy tyle miejsca do fotela, a tutaj jest dość mocno ten fotel już tak prawie do końca wysunięty. I też mam jeszcze tutaj miejsce. Mamy tutaj standardową kanapę, ale możemy sobie rozłożyć i mamy sobie tutaj na picie podłokietnik taki. Z tyłu mamy ładowarki na dwa sloty na C wejście. Mamy tutaj, jak to się otwiera? Dobra, tutaj mamy na zapalniczkę samochodową. No i o tak się prezentuje. Tutaj jeszcze światełko takie z tyłu mam w standardzie. I tutaj do bagażnika mamy klapę. Idziemy teraz zobaczyć bagażnik. Zobaczyć sobie bagażnik. Ale ładna ta Kona jest. Bardzo ona mi się podoba. Tak, mamy tu kamerkę, sobie tutaj lekko naciskamy i znowu bipa nam, że otwiera nam. Mamy elektryczny bagażnik. No nie jest taki wcale mały, powiem Wam, jak na standardy takiego auta. Tak to wygląda. Tu jest moja torebka, kurtka już, kabel do ładowania, ale zobaczcie, ona jeszcze ma tutaj taki bardzo, bardzo duży schowek na dole. Taki naprawdę duży. Wszystkie rzeczy, jakie tylko możemy mieć, możemy sobie tam schować, a tutaj mieć taki naprawdę sobie delikatny, pusty bagażnik na zakupy. Wciskamy sobie elektrycznie, się fajnie zamyka. No i tyle. A, fajnie, bardzo się fajnie jeździ. Niby ma zasięgu te 500 kilometrów, no ale to wiadomo, że tutaj pogoda też robi swoje. Czym lepsza pogoda, tym mniej elektryki zużywamy, bo elektryka też idzie z zasięgu automatycznie. Bardzo fajnie się jeździ. Jest dość, dość miękkie zawieszenie ma. Także jak się jedzie po jakichś hopkach czy po jakichś dziurach, to tego za bardzo nie czuć. Powiem Wam, że taka Kona mi się bardzo, bardzo podoba i jakbym miała ją teraz ocenić, to tak 9 na 10 bym jej dała. Za jeżdżenie bym jej dała 9 na 10, za wygląd dałabym jej 10 na 10.
No i o tak, o. Piękna jest. Ostatni rzut oka na naszą Konę, 2025 rocznik. A, ona ma 160 koni. 160 koni. Dobra. Trzymajcie się, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie jakąś łapkę w górę, to będę wiedziała o tym, że podobają Wam się moje filmy i żeby robić więcej takich. I życzę Wam miłego dnia, buziaki. Pa!